Ile czasu potrzebujesz, aby zrzucić dziesięć do piętnastu kilogramów i jakie czynniki mają na to wpływ? O tym powiem Ci w dzisiejszym materiale, dlatego zostań ze mną do końca. Cześć, ja nazywam się Dawid Kozłowski, jestem trenerem personalnym, trenerem online i konsultantem żywieniowym. Blisko dekadę pomagam Polkom i Polakom osiągnąć zdrowe, sprawne ciało i dobry wygląd sylwetki za pomocą moich programów online i treningów personalnych w Katowicach. Jasną sprawą jest to, że każdy chce osiągnąć jak najszybszy efekt odchudzania w jak najkrótszym czasie, ale czy jest to możliwe dla każdego i jakie czynniki mają na to wpływ? Właśnie o tym zaraz sobie porozmawiamy. Przede wszystkim warto zaznaczyć, że każdy startuje z zupełnie innego poziomu wagi. Jedna osoba chce się odchudzić zaczynając od osiemdziesięciu kilogramów. Kolejna osoba chce się odchudzić ważąc sto kilogramów, a jeszcze inna będzie chciała się odchudzić ważąc sto dwadzieścia kilogramów. I mówię o tym dlatego, bo to, z jakiej wagi startujesz, ma znaczenie, jak szy-, jak szybko będziesz w stanie redukować masę tłuszczową. Ponieważ im wyższa waga, tym jesteśmy w stanie szybciej zrzucać zbędne kilogramy, a im niższa waga, tym najczęściej ta waga po prostu spada trochę wolniej, co jest naturalną częścią całego procesu odchudzania. Dlatego nie powinieneś ani nie powinnaś porównywać się z osobą, która waży od Ciebie mniej lub więcej w kontekście tego, ile kilogramów udało się jej zrzucić w takim samym czasie jak Tobie. Ze względu na to, że jeżeli ktoś waży trochę mniej albo trochę więcej, to zawsze będą różnice w ilości zrzuconych kilogramów i to jest zupełnie normalne. Kolejną istotną kwestią, która wpływa na to, w jakim tempie będziesz redukować tkankę tłuszczową, jest wielkość deficytu energetycznego, który będziesz generować. A z tym są ściśle skorelowane Twoje możliwości czasowe, które jesteś w stanie włożyć w cały proces, czyli krótko mówiąc, mówimy o Twoim zaangażowaniu. Im wyższe zaangażowanie i więcej jesteś w stanie wykonać w tygodniu pracy, aby skupić się na swoim procesie odchudzania, tym będziesz w stanie szybciej osiągnąć zamierzony rezultat. Natomiast jeżeli Twoje możliwości czasowe są ograniczone albo z jakichś powodów po prostu nie chcesz poświęcać temu więcej czasu, no to wiadomo, że Twój proces odchudzania będzie się wydłużał i efekt, który zamierzyłeś, zamierzyłaś, osiągniesz w nieco dłuższym czasie. I dlaczego generowanie deficytu energetycznego jest skorelowane z możliwościami czasowymi? No wynika to z tego, że jeżeli mamy dwie osoby, osobę A i osobę B, i osoba A może poświęcić tylko dwie trzy godziny w tygodniu na to, aby zrobić jakąś aktywność, wykonać cardio, zrobić jakiś trening siłowy, zwiększyć swoją aktywność, aby generować większe wydatki energetyczne, w porównaniu z drugą osobą, która tych możliwości ma więcej, na przy-, na przykład może poświęcić pięć sześć godzin w tygodniu, aby zająć się sobą, zająć się swoim zdrowiem i sylwetką, zająć się całym procesem, no to siłą rzeczy osoba B będzie w stanie więcej wykonać odpowiedniej pracy, generować nieco głębszy deficyt, Oczywiście mowa o deficycie wygenerowanym przez aktywność, aby pozbyć się zbędnej tkanki tłuszczowej. Oczywiście jest jeszcze ta druga droga, czyli droga ucinania mocno kalorii z diety, natomiast ja nie jestem jej zwolennikiem i uważam, że powinniśmy się odchudzać na możliwie wysokich kaloriach. Jeżeli mamy tylko taką możliwość, powinniśmy zwiększać swoją aktywność fizyczną, która i tak u większości z nas jest na bardzo słabym poziomie. Dlatego nie możesz porównywać się z osobą, która waży od Ciebie mniej albo więcej, albo z osobą, która na przykład może trenować cztery pięć razy w tygodniu w stosunku do Ciebie, kiedy możesz trenować na przykład tylko dwa razy w tygodniu i jesteś w stanie wykonać tylko jedno cardio albo, wyko- albo wykonać mniejszą średnią ilość kroków w skali całego tygodnia w porównaniu do osoby, która i ma czas na cardio i może zwiększyć swoją aktywność w postaci wykonywanych kroków w skali całego tygodnia. I nie zrozum tego źle, to nie chodzi w ogóle o to, że jeżeli Ty masz mniejsze możliwości czasowe, to nie jesteś w stanie osiągnąć efektów albo że to jest złe, że masz tak mało czasu, ponieważ dzisiejszy świat to jest po prostu walka z czasem i nie każdy ma takie same możliwości czasowe. Są osoby, które tego czasu mają mniej i są osoby, które mają tego czasu więcej. Dlatego zawsze każde zalecenia, każdy plan działania i tempo odchudzania zależy też właśnie od takich indywidualnych czynników właśnie jak czas, a nie tylko tego, jak wygląda Twój trening, jak wygląda Twoja dieta. Choć oczywiście to też ma duży wpływ, ponieważ im lepiej realizujesz założenia planu treningowego, aktywności dodatkowej, zaleceń żywieniowych, tym jesteś w stanie osiągać efekty szybciej, a jeżeli robisz to w gorszy sposób, mniej się starasz albo częściej popełniasz błędy, które mogą hamować proces odchudzania, no to siłą rzeczy ten proces będzie się wydłużał. Natomiast żeby zostawić Cię z jakąś informacją, dziesięć do piętnastu kilogramów jesteś w stanie zrzucić w ciągu trzech do czterech miesięcy, jeżeli odpowiednio zadbasz o całą otoczkę związaną z żywieniem, z treningiem, z aktywnością fizyczną, ze snem, z tym, jak wygląda Twoja codzienna rutyna. Na przykładzie mojego podopiecznego Dawida, o którym ostatnio wspominałem na Instagramie, Dawid w dwanaście tygodni zrzucił piętnaście kilogramów, startowaliśmy z wagi sto pięć kilogramów, a w tym momencie ma wagę na poziomie dziewięćdziesięciu kilogramów i to wszystko zrobiliśmy w dwanaście tygodni, trenując zaledwie dwa razy w tygodniu na siłowni i wykonując trzy sesje cardio oraz odpowiednio dopasowując zalecenia żywieniowe do jego potrzeb organizmu. Więc jak widzisz, da się to zrobić niewielkim nakładem pracy, natomiast też warto zaznaczyć, że Dawid naprawdę postarał się, aby zrealizować cały plan w stu procentach i nie odpuścił żadnego treningu, nie odpuścił żadnego cardio. W diecie wszystko się zgadzało i to wszystko spowodowało, że mamy taki, a nie inny wynik. A jeżeli chcesz osiągnąć podobne wyniki, to w linku w opisie znajduje się link do mojego kalendarza, gdzie możesz umówić bezpłatną rozmowę kwalifikacyjną ze mną, a ja sprawdzę, czy mogę Ci pomóc i powiem Ci o moich metodach pracy.